Witam wszystkich, mamy niedzielę czternastego kwietnia. Na początku nagrania pokazałem gniazdo kosa, który zrobił sobie gniazdko na świerku i wysiaduje sobie tam jajeczka. Nigdy nie widziałem jeszcze, jak wyglądają jajka kosa. W każdym bądź razie są to bardzo fajne ptaszki, przepięknie śpiewają. No dziś jest ładna pogoda, pszczółki się oblatują. I cały ten tydzień ma być już taki ładny podobno, także zobaczymy, co tu z tego będzie. Tutaj pokażę nowy typ dennicy, jaki sobie zrobiłem. No pięknie pszczółki się oblatują. Pięknie.